Rozegraniu Walczak, Grzelka. Bardzo dobry przechwyt Nieponia, jednak nie spostrzegł się Wojtek Hanysz.
W sobotę dziewiętnastego września o godzinie siedemnastej na sali sportowej Szkoły Podstawowej numer dwa rozegrano inauguracyjne spotkanie pierwszej ligi piłki ręcznej mężczyzn serii B pomiędzy zespołami K P R Wolsztyniak i Grunwald Poznań. Goście wystąpili w niebiesko-białych strojach, a nasz zespół w czerwono-czarnych. Spotkanie zapowiadało się bardzo emocjonująco z kilku powodów. Miał zagrać zespół występujący w poprzednim sezonie w Ekstraklasie z szóstym zespołem drugiej ligi. Na przeciwnych ławkach trenerskich zasiadali bracia Andrzej i Piotr Siekierscy. Były to derby Wielkopolski. W notowaniach przedmeczowych Grunwald był faworytem. Pierwsza połowa meczu to wyrównana walka obydwu zespołów, a wynik oscylował wokół remisu. Na przerwę schodziliśmy jednak z jednobramkową przewagą przy wyniku dziesięć do dziewięciu. W drugiej połowie gra zaostrzyła się i była bardziej nerwowa. Zawodnicy częściej byli karani dwoma minutami i wykonywano aż osiem rzutów karnych. Mimo bardzo dramatycznej końcówki meczu, kiedy graliśmy nawet w trójkę przeciwko szóstce gości, ostatecznie wywalczyliśmy zasłużone pierwsze punkty, zwyciężając osiemnaście do siedemnastu. Zwycięstwo to cieszy tym bardziej, że nie wystąpili kontuzjowani Kola Mariński, Piotr Radziszewski, który brał ślub z piłkarką ręczną A Z S A W F Poznań i Wioną Weber. Do zespołu wrócił Mariusz Piosik, który rozegrał bardzo dobre spotkanie i pojawił się nowy zawodnik Karol Niepoń, grający na pozycji obrotowego, wypożyczony z Metalplastu Oborniki. Cała drużyna, pomimo tych, y, roszad kadrowych, rozegrała wspaniałe spotkanie, a szczególne wyróżnienie należy się bramkarzowi Sylwestrowi Wawrowiczowi, który wychodził zwycięsko z nieprawdopodobnych sytuacji. Obronił dwa rzuty karne w końcówce meczu i kilka pojedynków sam na sam.
Długą piłkę. Sokołowski, jeszcze raz wejście, faulowany. Rzut wolny wykonany, odegranie do tyłu. Hanysz do Wawrowicza. Hanysz, Wawrowicz bardzo daleko. Zbyt ryzykownie chyba. Sokołowski, długą piłkę. Hanysz, wejście, nie ma komu podać. Błąd kroków. Dwie sekundy, jedna sekunda.
Niesamowita akcja, rzucał jeszcze Peda, ale już po czasie, nawet jakby ta piłka wpadła, ale na wszelki wypadek Sylwek Wawrowicz jeszcze interweniował i proszę Państwa, niespodzianka, osiemnaście do siedemnastu, pokonaliśmy dzisiaj na gorącym parkiecie w szkole podstawowej numer dwa Spadkowicza z Ekstraklasy, zespół Serwisko Grunwald Poznań, osiemnaście do siedemnastu, żegna się z Państwem Cezary Wach, dziękuję i przypominam, że w przyszłą sobotę o godzinie siedemnastej nasz zespół będzie podejmował. Składam ogromne podziękowanie i gratulacje panu Andrzejowi Siekierskiemu, trenerowi naszego zespołu. Panie Andrzeju, jak odczucia? Wiem, że nerwy ogromne, jak odczucia po pierwszym meczu?
No wiadomo było, że Grunwald to jest e, dobry zespół i tutaj pełna mobilizacja musiała być na, na ten e, mecz. Niemniej no, chciałem powiedzieć, że w zasadzie mogliśmy spokojniej ten mecz rozstrzygnąć sześć minut przed końcem, kiedy prowadziliśmy trzema bramkami, graliśmy jednego więcej przy, w ataku i zgubiliśmy piłkę, przeciwnik skontrował, potem znowu była zgubiona piłka, nasze wykluczenie, graliśmy w końcu w czwórkę, w końcu w trójkę, no i zrobiło się niepotrzebnie horror w końcówce. Prawda, tu brak wyszedł doświadczenia moich zawodników, niestety ruty, młodość, prawda, e, jakiś, e, prawda, no nie wiem jak to określić, ale, ale niekonsekwencja w grze doprowadziła do tego, że skończyło się tylko jedną bramką, mogło spokojnie być dwoma, trzema dowiezione do końca.
Widzieliśmy nowy nabytek wypożyczonego Karola Nieponia. Jak pan ocenia jego dzisiejszą grę?
No, ja nie chciałbym jeszcze go oceniać za grę, bo dopiero Karol z nami odbył cztery treningi, no dopiero będzie to e, możliwe w jakimś okresie późniejszym, jeszcze nie jest w pełni przygotowany do gry. Myślę, gdy e, będzie, przepracuje dłużej okres tutaj z nami, tego to będzie wtedy e, lepiej e, można coś powiedzieć na ten temat.
Widzieliśmy, że dzisiaj nie wystąpił Kola Mariński. Czy jego kontuzja jest na tyle poważna, że nie zobaczymy go w następnym spotkaniu za tydzień z Unią Tarnów?
No to zależy od jego samopoczucia, on chodzi na zabiegi, ma dość poważne skręcenie ponad stawem skokowym, więc wzrost tam jest troszeczkę naruszony, także no to zależy wszystko od niego, czy on będzie, yy, ja nie mogę za niego odpowiadać, czy on będzie zdolny do gry, czy będzie chciał, czy tak dalej. No myślę, że dzisiaj Grzegorz Kliński nie najgorzej zastąpił go na tej pozycji. Obawiałem się o tę pozycję, ale w sumie jestem zadowolony z, z, z zastępstwa.
Wiem, że na pewno żaden trener nie lubi indywidualnie wyróżniać zawodników, ale czy nie uważa pan, że Sylwek Wawrowicz dzisiaj zagrał bardzo dobre spotkanie i w decydujących momentach no, popisał się swoją formą?
Tak, no obronił między innymi dwa rzuty karne, w bardzo ważnym momencie karny obronił tutaj Pedy w końcówce, prawda? Na pewno przyczynił się walnie do tego, żeśmy wygrali dzisiaj.
Jeszcze raz serdecznie gratuluję i proszę przekazać gratulacje całemu zespołowi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.